Jesteś w 100% pewien, że Twój ogród jest przygotowany na przymrozki i nadejście prawdziwej zimy? Dziś wspólnie to zweryfikujemy. Oto 10 rzeczy, które warto zrobić, zanim na dobre dopadną nas niskie temperatury. Dzięki kilku wskazówkom Twoje krzewy, kwiaty i rośliny doniczkowe dobrze przetrwają zimę. Oglądaj do końca i sprawdź, czy o niczym nie zapomniałeś, bo to, co zrobisz teraz, przełoży się na stan Twojego ogrodu wiosną. Po pierwsze, przygotuj róże. Nie przycinamy ich teraz nisko. Warto jedynie skrócić długie przyrosty, które pod wpływem wiatru i ciężkiego śniegu mogą się pokładać i łamać. Możesz też uciąć stare, przekwitnięte kwiaty i chore części roślin. Profilaktyka w ogrodzie różanym jest bardzo ważna. Zawsze to powtarzam. Jeśli Twoje róże chorowały w sezonie, to pamiętaj, że zarodniki i patogeny zimują na zainfekowanych częściach pędów i w opadłych liściach. Ja robię porządki w ogrodzie różanym już teraz, aby nowy sezon zacząć od czegoś przyjemniejszego niż walka z chorobami. Samo zabezpieczenie krzewów jest stosunkowo łatwe. Kluczem jest ochrona miejsca szczepienia. To tutaj odmiana szlachetna jest zaszczepiona na mrozoodpornej podkładce. Zaczynamy od usunięcia opadłych liści spod krzewu. Gdy uporządkujemy rabatę, usypujemy kopczyk u podstawy z ziemi, kompostu lub kory sosnowej. Powinien mieć mniej więcej 30 cm wysokości. Pamiętaj, że nawet jeśli wszystko, co jest powyżej kopczyka, przemarznie, to dzięki ochronie miejsca szczepienia róża wypuści nowe, zdrowe pędy u podstawy krzewu wiosną. To jest najłatwiejszy i najskuteczniejszy sposób ochrony róż przed zimą. Po drugie, zabezpiecz hortensje ogrodowe. Tych roślin jesienią absolutnie nie przycinamy. Musisz wiedzieć, że kwitną one na pędach dwuletnich, co oznacza, że pąki kwiatowe zawiązują się na starych pędach już pod koniec lata. Jeśli przemarzną zimą, możemy tylko pomarzyć o wiosennym kwitnieniu. Na szczęście są skuteczne metody, aby zabezpieczyć takie hortensje. Wystarczy okryć krzewy, żeby ochronić wrażliwe pąki przed mrozem i wysuszającym wiatrem. Zabezpieczenie polega na usypaniu kopczyka z kory sosnowej u podstawy, by chronić korzenie i najniżej położone pąki. Pąki wyżej okrywamy agrowłókniną. Ja używam specjalnych kapturów z białej agrowłókniny. Ważne, aby nie zakładać kapturów za wcześnie, dopiero gdy nadejdą pierwsze stabilne mrozy. Zbyt wczesne okrywanie może zaszkodzić roślinie. Kaptury są bardzo wygodne, ponieważ łatwo je założyć i zdjąć w cieplejsze zimowe dni.
Pamiętajcie, że hortensje ogrodowe są najbardziej wrażliwe spośród wszystkich hortensji. Jeden silny mróz bez okrycia może pozbawić nas kwiatów na cały następny sezon. Po trzecie, zadbaj o hortensje bukietowe i krzewiaste. Tu sytuacja wygląda nieco inaczej. Możesz ściąć bez obaw ich kwiatostany. Jesienne cięcie ma dwie zalety. Dzięki temu zimą wiatr nie będzie rozwiewał i rozrzucał suchych kwiatów po ogrodzie. Będziesz mieć mniej sprzątania wiosną. Poza tym często zdarza się, że duże, mokre kwiatostany pod ciężarem śniegu kładą się na inne rośliny na rabacie lub ich ciężar prowadzi do wyłamywania pędów. Jesienne ścięcie samych kwiatostanów jest dobrym rozwiązaniem, gdy chcesz temu zapobiec. Co najważniejsze, tych hortensji nie trzeba osłaniać. Są w pełni mrozoodporne. One kwitną na pędach jednorocznych, czyli tych, które dopiero wyrosną wiosną. Nawet jeśli obetniesz stare pędy jesienią, nie wpłynie to w żaden sposób na kwitnienie. Zdrewniałe pędy możesz wykorzystać do robienia sztobrów i sadzonek. Teraz jest świetna pora na pobranie materiału do ukorzeniania, bo hortensje są już w stanie spoczynku. Jeśli chcecie, chętnie przygotuję film o rozmnażaniu hortensji bukietowych i hortensji Annabelle. Dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć taki odcinek. Po czwarte, zadbaj o trawy ozdobne. Nie przycinamy ich o tej porze roku, ponieważ pozostawione źdźbła stanowią naturalną ochronę dla nasady kępy. Warto je związać w snopek. Wiązanie jest bardzo ważne i wpływa w znaczącym stopniu na zimowanie. Chroni środek rośliny przed nadmiernym zamakaniem. Woda deszczowa i śnieg z roztopów nie zalegają na środku kępy. Wilgoć w połączeniu z mrozem jest dla traw bardziej zabójcza niż sam przymrozek. Wiązanie ułatwia też cięcie wiosną. Związane trawy po prostu tnie się dużo łatwiej. Jednym ruchem cały ścięty snopek podnosimy do góry. Jeśli masz w ogrodzie wrażliwe gatunki traw, tak jak ja, na przykład rozplenice japońskie czy delikatne stipy ponytail, to wiązanie naprawdę poprawia zimowanie. Przy młodych sadzonkach warto też u podstawy kępy wysypać kopczyk kory, aby zabezpieczyć bryłę korzeniową przed mrozem. Po piąte, podlej rośliny zimozielone. Wiele osób o tym zapomina. Tuje, rododendrony, bukszpany, laurowiśnie, wszystkie te rośliny potrzebują wody do dobrego przezimowania.
Zimą przy dużych przymrozkach korzenie w zamarzniętej ziemi nie mogą jej pobrać, a liście na słońcu tracą wilgoć. To jest właśnie susza fizjologiczna. Jeśli jesień jest sucha, koniecznie, ale to koniecznie podlewamy zimozielone krzewy przed nadejściem przymrozków. To jest taki magazyn wody, z którego roślina będzie korzystać w mroźne, ale słoneczne dni. Warto też pomyśleć o ściółkowaniu, które ograniczy parowanie wody z gleby i dodatkowo ochroni korzenie przed głębokim mrozem. Po szóste, zabezpieczenie donic. Rośliny w donicach mają korzenie wystawione na mróz z każdej strony, a nie tylko od góry. To zwiększa ryzyko przemarznięcia bryły korzeniowej. Donice z roślinami wieloletnimi, np. małe iglaki, zioła czy rośliny z tarasu, ustaw w osłoniętym miejscu, najlepiej przy ścianie domu. Następnie zadbaj o ich okrycie. Owiń je jutą, grubą agrowłókniną lub matą słomianą, a pod spód, i to jest bardzo ważne, połóż grubą warstwę styropianu lub desek, która odizoluje doniczki od podłoża. Przed dużymi przymrozkami wrażliwe rośliny warto przenieść do nieogrzewanych pomieszczeń, gdzie temperatura nie spada poniżej zera lub do szklarni. Po siódme, zabezpiecz donice z tulipanami, żonkilami i innymi kwiatami cebulowymi, które posadziłeś jesienią. One szczególnie potrzebują izolacji, ale też odpowiedniej wilgotności. Największym błędem jest pozostawienie donic na bezpośrednie opady deszczu i śniegu. Nadmiar wody w połączeniu z mrozem sprawia, że cebule po prostu gniją. Ustaw donice na styropianie i w miejscu, gdzie będą osłonięte od ulew i bezpośrednich opadów, na przykład pod zadaszeniem tarasu lub okapem dachu. Ziemia ma być wilgotna, ale nie mokra. Na tym etapie kwiaty cebulowe nie potrzebują częstego podlewania. W cieplejsze zimowe dni czasem trzeba je minimalnie podlać, by ziemia całkowicie nie wyschła, ale nie wolno przelewać doniczek. Nie podlewaj też przed zapowiadanymi przymrozkami i zabezpiecz pojemniki, gdy w prognozach pojawią się spadki temperatur. To klucz do bezpiecznego przezimowania cebul i obfitego kwitnienia wiosną. Po ósme, wykop rośliny niezimujące w gruncie. Dalie, kanny, mieczyki. Jeśli jeszcze ich nie wykopałeś, to jest naprawdę ostatni dzwonek. Musisz działać szybko, zanim ziemia głęboko zamarznie. Wykop je ostrożnie, pozostawiając niewielką ilość ziemi przy karpie bulwie. Następnie koniecznie wysusz rośliny w przewiewnym, chłodnym miejscu, aby pozbyć się nadmiaru wilgoci, która może być przyczyną pleśni lub gnicia.
Dopiero potem schowaj suche karpy i cebulę do chłodnego pomieszczenia, idealnie w temperaturze 4-8 stopni, na przykład do piwnicy lub garażu przysypane piaskiem, torfem, trocinami lub perlitem, aby nie wyschły. Pamiętaj, żeby podpisać odmianę. Wiosną zaoszczędzisz sobie zgadywania, co gdzie posadzić. Po dziewiąte, zabezpiecz sprzęty ogrodowe. Węże, opryskiwacze, konewki, wszystko, co może zawierać resztki wody, warto schować do garażu lub altany. Woda, zamarzając, zwiększa swoją objętość i może rozsadzić plastikowe i metalowe części. To samo dotyczy pomp, zbiorników na deszczówkę i systemów nawadniających. Należy je opróżnić przed nadejściem przymrozków. Narzędzia stalowe, takie jak łopaty i sekatory, warto oczyścić i naoliwić, aby zapobiec rdzewieniu. Ja większość narzędzi już sprzątnęłam do domku narzędziowego i altanki, ale kilka rzeczy jeszcze wymaga schowania. I na koniec, po dziesiąte, ogólne porządki, czyli zamykanie sezonu. Warto zrobić spacer po ogrodzie, zabezpieczyć rośliny, które mogą się połamać, na przykład popalikować młode drzewka. Sprawdzić mocowania roślin pnących, takich jak róże lub winorośli, do podpór. Wiatr i śnieg są silniejsze niż myślisz i potrafią wyrwać nawet dobrze zamocowane pędy. Zabezpieczamy też najbardziej wrażliwe dekoracje i elementy architektury ogrodowej, na przykład lampy solarne, ławki, które nie powinny zimować na zewnątrz. Warto przenieść pod dach wszystkie drobne rzeczy, o których nie zawsze każdy pamięta. Dzięki tym porządkom wiosną nie będzie przykrych niespodzianek, a Ty będziesz mógł skupić się na przyjemności sadzenia i podziwiania kwiatów. Pamiętaj, dobrze przygotowany ogród zimą to zdrowszy i piękniejszy ogród wiosną. Jeśli zrobisz te 10 rzeczy, Twój ogród będzie gotowy na nadejście zimy i przymrozków. Dziękuję za oglądanie, za wszystkie subskrypcje i łapki w górę. Najbardziej zawsze cieszę się z komentarzy, bo lubię ten bezpośredni kontakt z Wami i wymianę ogrodowych doświadczeń. Sprawdźcie poprzedni film, w którym zdradzam moje triki na ogrodowe oszczędności i do zobaczenia w kolejnym odcinku prosto z ogrodu.